Witam Was ponownie z Wawra, gdzie budujemy dom szkieletowy w bryle prostokątnej, modnej, imitującej stropodach, na którą decydują się często młodzi inwestorzy i tak też jest w tym przypadku. Dom ten pokazywałem Wam trzy miesiące temu i z uwagi na to, że jest dosyć charakterystyczny, postanowiłem, że nakręcę kilka filmów o, o tej inwestycji, co też czynię niniejszym filmem. Dom ten będzie ogrzewany pompą ciepła z dolnym źródłem, będzie wyposażony w kominek z rozprowadzeniem ciepłego powietrza przez wentylację, który, jak to zwykle bywa w przypadku takich inwestycji z pompą ciepła, będzie raczej pełnić funkcję rekreacyjną, będzie też posiadać rekuperator, ponieważ budynek będzie mieć powierzchnię sto dwadzieścia metrów kwadratowych, a takie w naszej firmie wyposażamy w rekuperatory w standardzie inwestycji, czyli w jej cenie. Cóż, pokażę Wam za chwilę, jakie prace są prowadzone na zewnątrz, jakie w środku. Co do środka będzie to może nieco trochę utrudnione, ponieważ wykonujemy dzisiaj wylewkę z agregatu miksokret, wylewkę betonową, ale postaram się sprostać temu zadaniu. Zatem zapraszam Was do oglądania. Mamy dzisiaj okazję obejrzenia tego, jak wygląda izolacja pozioma, ale też pionowa fundamentu. Ta izolacja termiczna składa się z dysperbitu, z warstwy papy termozgrzewanej, kolejnej warstwy dysperbitu i na to kładziemy dwie warstwy styropianu fundamentowego. Z kolei na wierzch układamy siatkę wzmacniającą i dopiero na to wylewany jest beton z miksokretu. Wykonaliśmy również izolację pionową szkieletu. Ta izolacja składa się z pianki dylatacyjnej, to jest ta pianka, i folii poroizolacyjnej. Po wykonaniu wylewki w tym miejscu beton nie będzie się stykał z drewnianym szkieletem. I o to właśnie chodzi w takiej izolacji. I tak taka izolacja pionowa wykonana jest we wszystkich pomieszczeniach domu. W całym domu zainstalowaliśmy już okna, standardowe okna dla nas, czyli okna firmy Drutex typ Iglo pięć. W tym przypadku są to okna dwuszybowe, tak jak powiedziałem, standardowe, o bardzo dobrych właściwościach przenikalności cieplnej i e, wytłumienia akustycznego. Za mną widać okna narożne, ja takie nazywam, choć de facto technologicznie one nie są narożne, tak jak w domach murowanych, gdzie strop jest betonowy i zbrojony. W domach szkieletowych pomiędzy takimi oknami musi być sekcja belek, która podtrzymuje strop. Ale tak naprawdę jest to moim zdaniem niewielki minus, o ile w ogóle jest to minus, ponieważ stojąc w takim narożniku przeszklonym ma się identyczne odczucie jak w przypadku okien narożnych w domu murowanym. Wykonaliśmy już w budynku instalację z przewodów zasilających do oświetlenia i do gniazdek elektrycznych. Są to przewody o izolacyjności zewnętrznej siedemset woltów i wewnętrznej czterysta pięćdziesiąt woltów.
Przewody trzyżyłowe, zasilanie gniazdek to dwa milimetry kwadrat, a oświetlenie półtora milimetra kwadrat. I w takich oto peszlach rozprowadzone są przewody przez całą konstrukcję, są przewiercone otwory poprzez poszczególne sekcje, tak jak tutaj przez ten rygiel przeprowadzone są peszle, następnie wprowadzone są w nie razem z tymi peszlami przewody zasilające. Ale nie tylko, bo też przewody sterujące na przykład instalacją alarmową, z modułami inteligentnego sterowania, to w zależności od tego, czego sobie zażyczy inwestor. Oczywiście w budynku też wykonaliśmy instalację wodną i kanalizacyjną. W tym przypadku system P E X, który jest już od pewnego czasu naszym standardem, zastąpił rurki zgrzewane, które też nie były złe, jak najbardziej świetnie się sprawdzają, nie mamy z nimi kłopotów, ale idąc z duchem czasu, zawsze staramy się optymalizować rozwiązania. Jeżeli P E X się dobrze sprawdza, instalujemy go również i właściwie robimy to już od około czterech lat. Wykonaliśmy też oczywiście instalację kanalizacyjną. Rurki rozprowadzone są częściowo przez sekcję belek ściany, częściowo wkute w fundament i tak jak tutaj, to będzie odpływ z brodzika, to będzie odpływ ścieków z wucetu, a to z umywalki. Właśnie wykonywana jest wylewka betonowa z miksokretu, za chwilkę pokażę, jak to wygląda. Za mną do pomieszczenia wtłaczany jest beton B siedemnaście z agregatu miksokret. Ten beton jest następnie rozprowadzany łopatą mniej więcej do równej powierzchni, a potem łatą wygładzany już docelowo na równo. Tak jak powiedziałem, jest to beton B siedemnaście, jest on w zupełności wystarczający do wnętrz, ma wystarczającą wytrzymałość. Po wygładzeniu te wnętrza zostaną pozostawione, jutro już będzie można po tym chodzić. Rozpoczęliśmy już na zewnątrz prace ociepleniowe, wykonujemy warstwę zewnętrznej izolacji termicznej, ponieważ wewnętrzną izolacją termiczną jest piętnastocentymetrowa warstwa wełny mineralnej w środku ściany, a zewnętrzną właśnie warstwa styropianowa dziesięciocentymetrowa ze styropianu ryflowanego. Pod jednym z naszych filmów padło pytanie, dlaczego wykorzystujemy do tego styropian pięciocentymetrowy, a nie od razu dziesięciocentymetrowy. Otóż odpowiedź jest bardzo prosta. Dzięki temu możemy układać te arkusze na zakładkę, na cegiełkę, a to eliminuje ryzyko powstawania mostków termicznych, ale też yy, innych szczelin, które mogłyby spowodować przemarzanie ściany, a tego chcemy uniknąć. Jak montowany jest styropian na takiej ścianie? Otóż przy pomocy takich oto łączników, zwanych też niekiedy talerzykami. I one są identyczne jak w przypadku domów murowanych, natomiast różnią się wkrętem. Ten wkręt to jest wkręt do drewna, a nie do betonu, ponieważ ma rzadszy gwint. I tak, w takim arkuszu wykonywane są otwory i w te otwory wprowadzany jest właśnie taki łącznik, przykręcany jest do płyty O S B trzy, która znajduje się za styropianem, jest zamykany przy pomocy, zaraz to pokażę, tej oto zatyczki.
I następnie zatykany tym wcześniej wyciętym fragmentem styropianu. Ta powierzchnia jest jeszcze nierówna, ponieważ te zatyczki styropianowe jeszcze wystają, ale później przed przygotowaniem struktury tynkowej z tynku silikatowo-silikonowego, on jest, one są zeszlifowane do równej, gładkiej powierzchni, a ten tynk, o którym wspomniałem, jest bardzo dobrej jakości, ponieważ jest bardzo odporny na zanieczyszczenia biologiczne i kurz. Tak jak powiedziałem, warstwa styropianu jest wentylowana dzięki ryflom, dzięki temu też ściana jest częściowo otwarta dyfuzyjnie, ale też nie tylko za sprawą styropianu, który posiada ryfle, ale też temu, że płyty O S B trzy znajdujące się za styropianem też posiadają dylatację, czyli szczeliny między nimi. I co to oznacza? Oznacza to, że w praktyce w takiej ścianie również nie występuje zjawisko zawilgocenia, a tym bardziej nie ma ono miejsca, ponieważ w większości domów szkieletowych Top Bud stosujemy rekuperatory. Rekuperatory w praktyce powodują to, że nawet podczas bardzo intensywnej kąpieli, czy nagłych skoków temperatur, czy podczas intensywnego gotowania nie parują lustra, nie parują, nie parują szyby, wilgoć nie zbiera się na ścianach, a wilgotność oscyluje wokół około czterdziestu ośmiu procent, a w suche dni nawet poniżej. Taka ściana naprawdę nie ulega zawilgoceniu. Trudno by było ją zawilgocić, a nawet w tych domach, w których nie zastosowaliśmy rekuperatorów, dotyczy to szczególnie tych mniejszych domów, gdzie ich instalacja nie miała uzasadnienia ekonomicznego, takie zjawisko również nie występuje. Te domy mają po blisko trzydzieści lat i ich właściciele nie uskarżają się na występowanie grzybów, pleśni, jakichś odorów, które mogłyby o tym informować.